Filmik ten kieruję do wszystkich, co twierdzą, że o, to nie basen, po co tak wszystko tu hydroizolacją robić. Po to właśnie, żeby nie było takich sytuacji. To kiedyś, to kiedyś była sklejka osiemnastka. Z tego się kurwa trup zrobił. Tu nie było żadnej izolacji, nic. Ani nie było folii w płynie na ścianach, ani nie było żadnych mat, ani narożników. No nic, po prostu były płytki do e, weddyboarda przykręcone. Przyklejone, przepraszam. Nawet weddyboardy nie były na łączeniach y, pokryte żadną masą łączeniową. Do tego typu produktów y, smród jest niemiłosierny. Tak więc dalej, co po niektórzy niech twierdzą, że to jest naciąganie tylko klienta i niech nie robią izolacji. A potem będziemy mieli takie, takie kwiatki. To jest drewno też, nie? Tylko to drewno to jest takie już liche. Pozdrawiam.